Cześć, witam. No, mamy to, mamy zimę. Dziś taki skromny materiał z przygotowań do sezonu zimowego. Rozszczepiamy wszystkie sprzęty, e, przestawiamy wszystko, ustawiamy tak jak zawsze co roku właśnie w szyk zimowy. Udało mi się i nie udało mi się. Kukurydza wywieziona, sprzedana, temat zamknięty. Gdyby nie ta środa, ten jeden mroźny dzień, nie byłoby to w ogóle zrobione, bo od środy co mamy dzisiaj? Sobotę. Środa było ładnie, czwartek dwadzieścia pięć litrów, piątek czterdzieści pięć litrów deszczu, sobota śnieg. Po robocie by było. Wszędzie jest woda, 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 woda. Ale no, temat zażegnany. Drugie, co mi się nie udało, drodzy widzowie, nie mam poorane na zimę pod ziemniaki. piętnaście hektarów niezrobione i prawdopodobnie się już to nie uda. I chyba już nawet nie będę e, próbował walczyć, bo no nie będzie na to pogody. Prognozy mówią cały czas o mrozie, cały czas o opadach śniegu. Zobaczymy, chyba że wyjdzie to w styczniu, może będzie ładniejsza pogoda. To wtedy też przewrócę. Życie, samo życie. Dobra, biorę się do działania i już wam skromnie pokazuję, co jeszcze będzie w dzisiejszym odcinku. A będzie jedna jeszcze ciekawa rzecz. Rozładunek gratów. Pierwsza, najbardziej paląca sprawa. Wypuścić wodę z deszczowni. Ja wiem, że powinno to być wykonane już dawien dawno, przed wszelkimi przymrozkami i tak dalej. E, no tak było, że jutro, jutro, jutro wypuścimy, a jutro ma nie być mrozu, a jutro robimy to, a jutro tamto i, i jutro stała się zima. Na szczęście nie było dużych mrozów, tylko ta jedna noc, ale żeby tak pierwszej nocy w plastikowej rurze szybko zamarzło, to no tak się nie dzieje. Mróz był, ale zamarznąć na pewno nie zamarzło. Na ten moment nie ma mrozu, mimo że jest dużo śniegu. To wszystko to jest klapa, ciapa, tak? Podłączamy zaraz kompresor śrubowy. Chcemy tę wodę wydmuchać. Widziałem niejednokrotnie, że wiele osób tak robi, szykując właśnie deszczownię na zimę, bo prawidłowo to rozwijają z góry, woda wylatuje i zwijają z powrotem. Ale ja robię w ten sposób, bo widziałem, że też wiele osób to robi beczkowozami, nie beczkowozami, po prostu powietrzem, tak? I podłączymy kompresor spalinowy i zobaczymy, jak to wyjdzie. Właśnie tata dorabia przejściówkę, a ja biorę Volvo. Volvo idzie pod dach. Muszę tylko opróżnić jeszcze je ze śniegu, żeby kontener przez tam dzień, dwa może doszedł do siebie, ponieważ będzie mi potrzebny suchy kontener. Najwyżej będę go suszył. Będę jeszcze wywoził resztki zbóż z gospodarstwa. Tam zostawiłem przyczepę, tam trzy cztery tony, taką małą żyta do siewu, ale żyta nie posiałem nic, bo plany się pozmieniały. No i teraz, żeby to nie zalegało, po prostu e, wrzucę to na, na kontener i wywiozę wszystko. Będzie koniec, jeżeli chodzi o te wszystkie e, resztki. Czyli mówiąc przysłow-, przysłowiowo, pozamiatam magazyn. Rozgrzewam kompresor.
Trochę tu się kopci. Dobra, niech się grzeje. Przyłącze wyprowadzone. Idę, bo tu czadzi. I chyba mam zaparowaną kamerę z tego co widzę. No ale dobra, mniejsza. Ogólnie to miało nie być tego odcinka, ale... Ale stwierdziłem, że nagramy i to. Czemu by nie? Gdzie ten Patryk? Zaraz się zrobi ciemno. Nie ma go jeszcze. Przyjedzie ładowarka teleskopowa, bo ja fadromą nie sięgnę takiej wysokości, jak są załadowane te towary. Zresztą przyjedzie na miejsce. Przepraszam, to zobaczycie. I instalacja wypuszczania wody działa. Woda wylatuje. Tutaj, tutaj. Tutaj tata trzyma wąż.
No trzymam, żeby się nie odpięło.
No bo to dopiąć się chce, tak? No i tam kompresor robi robotę. Działa jak trzeba. Zrobione w pięć minut dosłownie. Trochę wody więcej w tym miejscu, ale pięknie się to robi. Bardzo pięknie. Woda oczywiście spłynie w pole. I tyle, drodzy widzowie. Tak więc na ostatnią chwilę, wiem, przyznaję się, ale jak zwykle do zrobienia. Ciekawe jak będzie na koniec. Muszę stąd odejść, bo to będzie bardzo piękna fontanna. Dobry patent. Mówię, podejrzałem gdzieś to na TikToku, czy, czy, czy na YouTubie. No właśnie, a propos TikToka. E, tam zaczynam pomału swoją działalność, ale to na razie tylko próby, testy. Sprawdzam, jak to działa, kolejny stworek internetowy, ale już na więcej się nie dam e, chyba nabrać i namówić. Jeszcze może tam coś będę dodawał. Tak więc zapraszam e, tam na TikToka, na moje konto. Oczywiście Rolnik Łukasz, tak samo jak i tutaj, a to tylko taka skromna, skromna zapowiedź. Jedzie dziadu z towarami, ładunkami. <laughs> Nasz dziad trans jeden, no. Ten to się w życiu też nie nudzi. Zaraz zobaczymy, co on tutaj ciągnie od zaplecza.
Siema.
No. No. I co, i co teraz w związku z tym?
Nie wiem, lubisz hakowce, lubisz kontenery, masz przyczepy.
Ta? W prezencie je dostałem?
No. No powiedz.
Nie, no dobra, bez przesady. Możemy od razu ogłosić, że są na co?
Na sprzedaż.
Na sprzedaż, ale to muszę pokazać za dnia. Teraz widać? Teraz widać. Pasy to wszystko. Dobra, rozpiąłeś to wszystko u góry.
Tak.
To co, dajemy do tyłu, bo trzeba dać do tyłu, żebyśmy mogli fadromą wziąć widły i założyć widły i próbować to ściągać.
Tak jest.
Jeszcze śnieg zaczyna sypać. Fajnie.
Ty kierowcę
A, czy już jest pauza zrobiona?
Słuchaj, i to odkręcamy z tamtej strony też?
Prawdopodobnie tak, bo trzeba...
Czy, czy weźmiesz ją i...
Ja łamaniem mogę przesunąć, no ale powinno się udać. Z tamtej strony odkręcaliśmy belkę, żeby można było to wycofać. A jak ty żeś to załadował?
Ja?
No, a ja?
Dźwigiem.
Dźwigiem. A, dobra, dlatego tu wszędzie weszło.
I wtedy, i, i wtedy to tu doszło i dlatego do przodu jest luz, ale górną przekręciliśmy i dlatego trzeba było tą odkręcić, bo nie zejdzie, bo gór.
To, to, ten też, to tą też trzeba odkręcać.
No w sumie jak ją tak trochę naruszy,
Bo ja fadromą mogę na bok na złamaniu przesunąć.
no to jak przesuniesz,
Tak, o właśnie, podniosę, przesunę, przestawię się i do tyłu.
to nie trzeba odkręcić.
Dobra, okej. Sprzętu nastawiane do oświetlenia wszędzie. No i jesteśmy na razie na takim etapie. Dwie przyczepy e, spiętrowane. Tam już jest zestawione, zestawiłem to fadromą. Teraz będziemy z dwóch stron brać dwoma ładowarkami. To jest ładowarka z jednego zakładu. Z dwóch stron od dołu albo pod koła, albo nie wiem gdzie. Będziemy podnosić, ciężarówka odjedzie i opuszczamy i powinno to zdać egzamin. No, takie przyczepki, konteneróweczki, trochę takiej starszej chyba generacji, bo, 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 bo na resorach. Kurde, lepsze, lepsze jak moja na poduchach. Ja bardziej lubię resor, ale zobaczymy. Niech zejdą najpierw w dół, wtedy można cokolwiek myśleć dalej. Dobra, próbujemy teraz od boków dwoma ładowarkami podnieść. Patryk nam pokazuje i auto odjeżdża. Dobra, teraz na wyczucie, na dół. Nasze! Dobra, odjazd. Jest. Dobra, towarek rozładowany. Zaraz, gdzieś mam rękawice jeszcze.
O, teraz to widać jak w dzień. Proszę państwa. Przyczepy kontenerowe, tak, tak, żebyś jajka czasem nie zniósł. No, dawaj, może we e, dwóch.
Chyba nie.
A koła czasem nie są zahamowane? Dobra, to trzeba fadromą pociągnąć albo już od razu do szóstki zaczepić. Chociaż nie. Weź ten, weź pasa, zawiąż do ramki i tego. Ja pociągnę fadromą.
I tak po pierwsze trzeba oglądać, bo
Zahamowana. To słuchaj, to nie, ja się wezmę fadromą, obrócę, tylko kable daj na bok i tego. Ja za zaczep tu, o, tu, o, tu o, popcham i tego. No i podbijemy zaraz. Ty, a mi się wydaje, czy tu jest nowa oś?
to nie jest nowa oś, ale nowy bęben, nowa piasta, nowe hamulce.
Nowy bęben. A, no to właśnie... Uuu, panie. Uuu. Uuu. Kurde. Ajajajajajajaj, przyczepka taka.
Idealnie.
<laughs> Dobra, już obracam ten zaczep i walczymy dalej. Tak se patrzę i patrzę. I, i co ja widzę w tym teatrze? No kurde, no kontenerówki, tak? Ajajaj, może by jeszcze jedną zostawił, no ale po co mi tyle tych przyczep? przyczep? Dwie te same, proste na resorze. Na pewno by trzeba było trochę podpiaskować, podmalować, wiadomo, nowe to to nie jest. Aczkolwiek dużo nowych, ciekawych elementów, tak? Bez dwóch zdań. Dobra, dobra. Cofamy ciężarówką. Dobić wiatru, bo jeszcze przejściówki sobie nie zrobiłem. I jak będę miał w przyszłości przejściówkę, to nie będzie problemu z takimi rozładunkami, ale na ten moment, no to, no to trzeba jeszcze robić to ciężarówką niestety. Poka, poka. Też nowy bęben, nowa piasta. No, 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 no nowe, no. Znaczy elementy, ale nie, nie sprzęty. Oczywiście Patryk nie wraca z pustymi rękami, czy tam z pustą skrzynią ładunkową, bo to jazda na pusto, to jakby to, jak ty to mówiłeś?
To jest grzech.
To jest grzech, będziesz chory, tak? Zabiera swoją własną prywatną lawetę. Swoją własną nieprywatną yy, ciężarówką.
Nie.
<laughs>
Moja własna laweta w Niemczech, to jest od wujka.
A to jest laweta od wujka, a...
Tak, i już, już krzyczy, gdzie jest.
No jak to gdzie? No tu jest. O, fajnie tak śniegu, rękawice, tak, bardzo, o, bardzo dobra robota, nie?
No, wszystko. Bardzo się z tego cieszę.
A w Niemczech jest śnieg czy nie?
Nie ma.
Nie ma nic?
Nie ma nic.
No to na wschód przyjechałeś, to co się dziwisz? To tata będzie...
Sobie Ice Road Trucker, które...
Tata chowa szóstkę. Szóstka też stała, jako oświetlenie robiła, ale przestawiała też przyczepy, tak?
Odjazd. Tamten jeszcze i Kwadromka.
A miało śniegu już nie być.
Kto tak powiedział?
No, ci, co nam zakazają takimi starymi sprzętami pracować.
Eko... A, te, no.
Ekofaszyści.
E, ekoterroryści. Że już śniegu nie ma, że klimat się ocieplił, że są zmiany.
Tak. Dzieci zdechną.
No jakieś tam zmiany są, ale...
Szczepić się, COVID idzie.
A, no COVID idzie, szczepi się, to tam zmiany są. Ja nie powiem, że się nie zmienia.
Ty, ty się nie śmiej, bo ja y, odwiedziłem kumpla, co leży w szpitalu i kazali mi znowu maseczkę nosić.
Co? Znowu ci kazali maseczki zakładać?
Tak.
Uuu. Słuchaj. Ja ci powiem, że na ten moment, na tą chwilę, że jest śnieg pod koniec listopada tutaj w moim rejonie, to akurat tak za dzieciaka pamiętam, że tak było co roku.
A założysz go, żeby ziemia była mokra?
Żeby ziemia się zepsuła, nie będę orał.
Że, żeby, żeby suszy nie było?
Nie będę orał, bo ja nie ujadę po prostu. Chyba że, chyba że nie wiem co, puści to, zejdzie, z tydzień słońca będzie, nie wiem. Na razie obstawiam, że tego nie zaorzę do końca. No raptem piętnaście hektarów na ziemniaki jeszcze, nie? Dobra. Nie będę pokazywał tego, co jest bardzo pewnie interesujące.
Ja przypinam widły, bo widły zabieram.
Na, ta, no.
No tak.
Dobra.
Bo pasy są tylko do przypinania.
To następnym razem, jak ktoś przywieziesz, to będziesz ręcznie rozładowywał, może być? No. No, Patryczek, zakańczaj robotę. Ostatnie pacnięcie. Wszystko pospinałeś, tak?
To jest.
No i dobra. Spakowane.
I do domu.
Do domu.
Tak. To nie.
Na, na rano dolecicie?
Tak, gdzieś na szóstą.
Na szóstą rano. Dobrze, jutro niedziela, nie?
No.
E, masz coś w planach, czy do pracy?
W poniedziałek nawet mam wolne.
A, w poniedziałek wolne i
Ostatnie trzy tygodnie i u, u, urlop.
u, urlop. Dobra.
Ciekawe, gdzie go spędzę.
Yy, nie wiem gdzie, ale wiem w jakim stanie. <laughs> Dobra. Ja tutaj rozcinam też wszystko. Przekierowałem jeden halogen, żeby tu było coś widać na koniec roboty. Dobra, gaszę wszystko. Chyba starczy na dzisiaj, nie? Roboty.
Tak, na bank.
Dobra, to ja jeszcze będę coś może nagrywał. A ty? Adios muchachos.
Żegnaj.
<laughs> No, teraz to ta. Teraz to widać całość ładnie. Kolejny dzień. Widoczność idealna. Jeszcze raz poprawiamy wczorajszy materiał. Widać co jest, co jest ciekawego przy tych przyczepach.
Bardzo fajne podstawy do budowy jakiejkolwiek przyczepy, tak? Rama solidna. Tu mamy te boczne e, krawędzie, czyli na rolki do kontenera. Tam jakaś skrzynka, tu jeszcze spięte pasami. Wszystkie przełączniki. Tu jest zaczep schowany pod, pod ramę. Tu mamy kolejny, tu mamy przód tej górnej. Tam widać co nieco nowych zaworów, niezaworów. No spoko przyczepy po prostu, tak? Podoba mi się ta przyczepa, e, jedna i druga. Nie jest tak mocno zbudowana jak moja. Moja to jest okrutnie mocno zbudowana. Moja przyczepa, która jest do Volva, ale moja również służy za lawetę, tak? Bo ma całą e, powierzchnię płaską, tak więc można wszystko załadować. No i z tyłu ma też ten rant. Zaraz przejdę do niej, bo ona tu blisko stoi. Co tam? Co się stało? Jaki, jakie dźwięki? Co? Halo? A tam ktoś z psem chodził z dzisiu. No, tylko czapa. Dobra, yy, przechodząc właśnie, jeżeli chodzi o tą moją, no moja to jest całkiem dużo mocniejsza konstrukcja. Tu mam, tak jak widzicie, o całą belkę rant właśnie do zapinania najazdów i można na nią cokolwiek wtoczyć. No i rama od dołu to jest potęga, tak? Bez dwóch zdań. To jest troszeczkę inna konstrukcja. Moja przyczepa pusta waży prawie, prawie pięć ton, a te tutaj po trzy, no to jest różnica. Tak więc to jest taka fajniejsza alternatywa na jakąś lawetę, przyczepę do bel, cokolwiek. Taka właśnie sytuacja. I przechodzimy jeszcze do innej rzeczy, do innej wiadomości, żeby nie zanudzić tylko o tych przyczepach. Może to nie jest teraz najlepsza pora do tego, aby coś yy, prezentować. Zresztą, co ja będę prezentował, jak już doskonale znacie ten siewnik, znacie ten temat. Słuchajcie, teraz się wydarzy rzecz straszna, straszebna dla was wszystkich pewnie. E, prawdopodobnie będę ogłaszał siewnik Amazone też na sprzedaż. Ten tutaj, czterometrowy, który dobrze znacie. I również będę chciał sprzedać tam podschowany pod plandeką siewnik Mazur. Obydwa siewniki pójdą do sprzedania. Tu mam zmagazynowany już R S M, kupiony latem, a to mniejsza. Słuchajcie, dlaczego taka decyzja? Pewnie wszyscy no, spodziewają się odpowiedzi typu mam dość tej elektroniki, to, to mnie powaliło, to mnie pokonało. Nie, drodzy widzowie. Fakt faktem, obsługa tego siewnika strasznie mnie denerwuje. Mam zawsze ciśnienie, jak nim robię, ale robić robi dobrą robotę, bardzo dobrą. To, że szóstka śmiało go ciąga, to już doskonale wiecie. Mazur też temat doskonale znacie. Dlaczego taka decyzja? Szybkie główne wytłumaczenie, żeby nie zanudzać. Słuchajcie, Schodzę ze zbóż, tak? Schodzę ze zbóż. W zeszłym roku, kiedy go kupowałem, całkiem inne było nastawienie do całej sytuacji, do wszystkich moich upraw i tak dalej. Po tym roku człowiek zawsze jest o coś mądrzejszy i jednak schodząc ze zboża, to automatycznie takie siewniki o takich szerokościach przestają mi być e, potrzebne. Żeby właśnie nie stały e, bezużytecznie, wolę, żeby poszły do kogoś, a ja w te miejsce na mniejsze areały zbóż będę szukał mniejszego, lżejszego zestawu o podobnym, o podobnej zasadzie, działa, zasadzie działania jak Amazonę, tylko będę szukał, można powiedzieć teraz, połączenie tych dwóch siewników. Czyli taki siewnik z talerzówką, redlicami talerzowymi, wszystko, wszystko te bajery, co ma ten siewnik, i żeby był w konfiguracji jak Mazur, czyli do podczepiania na ciągnik zawieszany trzymetrowy. I to będzie moim zdaniem idealna opcja na teraz dużo mniejsze powierzchnie zbóż, bo wywalam się z tego tematu totalnie, tylko zboże będzie służyło do płodozmianu i rzepak, a reszta będę cudował co innego, tak jak słyszeliście już kukurydzę. Mm, chcę w dużej ilości wejść właśnie w tą uprawę. Ziemniaki, e, tu będzie ten kawałek marchewki, a jeszcze co do innych upraw przejdziemy e, wiosną, wczesną wiosną, bo jeszcze jest kilka innych pomysłów, ale też nie chcę nakombinować za dużo na raz. Tak więc to jest główna przyczyna e, wymiany tych dwóch siewników na jeden zawieszany konkretny, tak? Taka sytuacja. Kiedy będzie ogłoszony na sprzedaż, podrzucę Wam e, link do ogłoszenia. Będę go ogłaszał poprzez jakąś platformę internetową. Tak więc jeden i drugi siewnik będzie pokazany. Również tak samo przyczepy, które tam mamy. Też będzie pokazane to e, w linku w osobnych ogłoszeniach. Tak więc kto będzie zainteresowany, może się kontaktować poprzez maila już teraz, a kto nie, no to nie. Proste, tak? Idziemy do domu, bo to już się robi strasznie zimno. W nadchodzącym tygodniu mają jeszcze być jakieś cieplejsze dni, albo nawet i później niż w przyszłym tygodniu, więc czeka mnie bardzo dużo sprzątania, bo na dzień dzisiejszy to na naszym gospodarstwie i na podwórku obok to narobiliśmy takiego burdelu, że aż wstyd to pokazywać, powiem szczerze. No ale tak to jest, kiedy jest nawał różnych prac. Robi się to, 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 to. Odkłada się wszystko nie na swoje miejsce i później mamy takie właśnie oto efekty. Ale kiedy kończy się praca w polu, właśnie warto poświęcić kilka dni na to, aby to wszystko uporządkować i żeby to wszystko jakoś wyglądało i miało ręce i nogi. To by było dzisiaj na tyle, drodzy widzowie. Trzymajcie się. Cześć.